Dużo komentować, no wynik meczu mówi sam za siebie. No sam początek meczu już tak naprawdę ustawił gdzieś całe zawody, bo po 15-20 minutach, jak już padły te dwie bramki i potem trzecia, no to już tak naprawdę coraz ciężej nam się grało. Wiadomo, że to też dla drużyny gospodarzy przy dobrej publiczności, przy ludziach, którzy cały czas wspierają Cracovię, to też ponosiło jakby, dodawało jakby po prostu wiatru w żagle zawodnikom Cracovii. I po prostu z minuty na minutę grali sobie spokojniej, a my tak naprawdę gdzieś tam dużo czasu spędzaliśmy na tym, żeby za tą piłką troszeczkę pobiegać i po prostu no, nie była to nasza gra zbyt efektywna no i tak to po prostu wyglądało, także myślę, że to wszystko. Nie, ja myślę, że odchodząc z klubu nie narobiłem sobie, nie paliłem gdzieś za sobą mostów i zawsze gdzieś tam pozytywnie się wypowiadałem, jeśli chodzi o kibiców, tak samo i tak naprawdę nic nie mam im do zarzucenia, bo zawsze wspierali mnie i cały czas wspierają drużynę wtedy, kiedy też byłem w Cracovii. Także to są najlepsi kibice w Polsce i po prostu tak się fajnie złożyło, że miło mnie przywitali, także na pewno się z tego cieszę, no ale tak jak wcześniej zaznaczyłeś, no humoru nie mam zbytnio jakiegoś takiego wspaniałego, no bo wynik meczu jest znany, no i co tu dużo komentować. No tak, no mamy teraz tydzień czasu, żeby mocno potrenować, popracować nad pewnymi rzeczami, gdzieś tam podnieść się z tego, co się wydarzyło dzisiaj. Myślę, że tak naprawdę teraz jeszcze emocje w większości zawodników siedzą i będą pewnie siedziały do końca dnia, ale jutro jak już spotkamy się na rozruchu, to trzeba będzie gdzieś tam wyrzucić pewne rzeczy z głowy, bo oczywiście trzeba przeanalizować błędy i naszą grę, pewne sprawy, które wydarzyły się dzisiejszego wieczoru, ale tak jak też wspomniałem, no, trzeba patrzeć do przodu i teraz mamy najbliższy mecz, taki, gdzie kibice na pewno od nas wymagają o wiele lepszej gry, a przede wszystkim lepszego wyniku i musimy zrobić wszystko, żeby tak się po prostu